Witam w kolejnym odcinku testów Arsenału. Dziś zaprezentuję Państwu hiszpańską wiatrówkę o wdzięcznej nazwie Black Eagle firmy Norica. Jest to klasyczna sprężynowa łamana wiatrówka o pięknym bukowym łożu, które pokryto ciemnym lakierem. Wiatrówka wyposażona jest w szynę montażową 11 mm, na której możemy osadzić lunetę bądź kolimator ze specjalnym kołkiem stopującym. Otwarte przyrządy celownicze wyposażone w światłowody True Glow. Osłona spustu, język spustowy oraz bezpiecznik wykonane są z polimeru. Dzięki specjalnej śrubie umieszczonej za spustem możemy regulować drogę spustu tak, aby możliwie najlepiej dopasować moment oddania strzału do naszych preferencji. Powierzchnie na chwytach są specjalnie przygotowane tak, aby ręce pewniej chwytały karabinek i nie ślizgały się. Szczerbinka posiada regulację w pionie i w poziomie, natomiast muszka jest nieruchoma. Wentylowana stopka umożliwia dobre ułożenie kolby w dołku strzeleckim. Czubek lufy jest wyposażony w coś, co można byłoby określić tłumikiem, jednak funkcja tego elementu jest zupełnie inna. Pomaga on wygodnie i bezpiecznie chwycić koniec lufy przy naciąganiu sprężyny. Prawidłowy sposób ładowania karabinka Black Eagle Norica. Opieramy stopkę o prawe udo, lewą ręką chwytamy karabinek w połowie osady, prawą rękę kładziemy na uchwycie i ściągamy. Przy ściągnięciu uruchomił nam się bezpiecznik. Ładujemy śrut i zamykamy wiatrówkę. W tej chwili wiatrówka jest gotowa do strzału. Aby oddać strzał, przyjmujemy pozycję strzelecką, odblokowujemy bezpiecznik, celujemy, oddajemy strzał.
Jest to wyjątkowo ładna wiatrówka. Jakość wykonania osady, elementów metalowych, elementów plastikowych, spasowanie, ergonomia jest praktycznie rzecz biorąc idealna. Bardzo fajnie zestrojona sprężyna, która powoduje to, że przy oddawaniu strzału nie czujemy potężnego kopnięcia w ramię, ale delikatne pchnięcie, co oczywiście przekłada się na efekty w postaci lepszego skupienia.